Cześć, Maciej Gajewski, Spider's Web. Dziś opowiem Wam o moim nowym odkryciu, jakim jest to urządzenie wielofunkcyjne. Dzięki niemu bowiem przestałem myśleć o czymś takim jak zamienniki. To, co tutaj widzicie, to nie jest zestaw małego chemika. To zestaw tuszy, dzięki którym napełniamy to urządzenie wielofunkcyjne. Ono samo jest dobrej klasy. Dobrze drukuje, dobrze skanuje, ale jego głównym atutem jest właśnie ten łatwy, prosty i ekonomiczny sposób wymieniania materiałów eksploatacyjnych. Do tej pory, jak wymienialiśmy atrament w drukarce czy urządzeniu wielofunkcyjnym, musieliśmy wymieniać cały nabój drukujący, ponieważ jest to skomplikowane urządzenie, delikatne, no i nie istniała łatwa metoda na ponowne uzupełnianie tuszem tego naboju. To, co tutaj widzicie, to cztery buteleczki zawierające całą paletę barw C M Y K. Dzięki specjalnej konstrukcji ich korka, a także systemu podającego atrament w drukarce, możemy łatwo przelewać ten atrament do zbiorników. Dzięki czemu, no jak sami widzicie, to już się robi ekonomiczne. Jak bardzo ekonomiczne? Jedna taka buteleczka kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a napeł-, napełniona drukarka potrafi wydrukować osiem tysięcy stron w kolorze i dziesięć tysięcy stron w czerni i bieli. No ale czy jedynym atutem tej drukarki jest to, że ona jest ekonomiczna? Czy to jest takie urządzenie masowe dla oszczędnych i nie oferuje żadnych innych zalet? No nie zupełnie. Zacznijmy od najprostszego, czyli to, co kryje się w nazwie A i O, All in One, czyli drukarka, skaner i kopiarka tworzące razem to urządzenie wielofunkcyjne. Moduł drukujący oferuje bardzo dobre parametry pracy, tysiąc dwieście na tysiąc dwieście D P I, e, i dwa tryby wydruku. Jeden szybki, jak potrzebujemy naprawdę szybko, e, uzyskać nasze prace, a drugi optymalny, który powoduje, że to jest naprawdę wydruk bardzo wysokiej jakości. Świetne do zdjęć. Ale to dalej nie koniec zalet. Dowiedzieliśmy się już, że to jest urządzenie, które jest ekonomiczne, wydajne i oferuje dobre parametry pracy. Ale to jest też urządzenie nowoczesne. Po pierwsze, to urządzenie sieciowe. Nie musimy go podłączać kablem U S B do komputera. Możemy go podłączyć do naszego routera, a dzięki temu wszystkie urządzenia, które autoryzowaliśmy w konfiguracji tej drukarki, będą mogły z niego korzystać. Co więcej, drukarka ta obsługuje technikę Wi-Fi Direct. Co to oznacza? No, jeżeli mamy dedykowaną aplikację zainstalowaną na komputerze, tablecie i telefonie, obsługiwany jest Windows, Android, Windows Mobile, iOS, to możemy od razu, e, wysłać coś do wydrukowania. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Spieszymy się, potrzebujemy szybko wyjść, a jeszcze potrzebujemy wydrukować bilety na samolot. No, zamiast zgrywać te bilety na komputer, wysyłać je na drukarkę, pędem to wszystko robić, wystarczy, że uruchomimy aplikację w telefonie, klikamy wyślij ten bilet do drukarki i lada moment jest on już gotowy. Podobnie wygląda sytuacja z powrotem z wakacji i wydrukiem zdjęć. Ale to nadal nie koniec. Dzięki temu samemu mobilnemu oprogramowaniu możemy sprawdzić zdalnie stan naszego urządzenia wielofunkcyjnego, poziom naładowania atramentu, tyle ile gwarancji zostało do końca, być może konieczność kontaktu z serwisem gwarancyjnym. To wszystko i wiele więcej. Podsumujmy więc. Po pierwsze, H P G T pięćdziesiąt osiem dwadzieścia jest urządzeniem nowoczesnym, które pięknie integruje się z nowoczesnymi sprzętami mobilnymi. Po drugie, oferuje dobre parametry wydruku, co spowoduje, że no, nasz tekst i nasze zdjęcia będą ładnie wyglądały. A po trzecie, jest ekonomiczne. I nie tylko pod względem takim, że to w końcu jest tańsze, ale w końcu nie musimy się zastanawiać nad zamiennikami. No bo zobaczcie, babrać się z tymi strzykawkami, zastanawiać się, czy coś się nie popsuje, nie rozleje, Myśleć o ewentualnych oszczędnościach. No tutaj zamienniki nie dadzą nam żadnej oszczędności, ponieważ certyfikowany atrament H P, czyli ten oferujący najwyższą jakość, dostosowany do parametrów pracy tej drukarki, jest w cenie w zasadzie zamiennika. Jest wygodnie, jest dobrze, jest bezpiecznie w zasadzie, to produkt kompletny. To urządzenie H P wypożyczyło mi do testów i niedługo będę musiał się z nim rozstać. Ale wiecie co? Ta wygoda i ta bezstresowość spowodowała, że już rozważam jego zakup. Dzięki za Waszą uwagę. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, to łapka w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich, to kliknijcie subskrybuj. No i nie zapominajcie o dziale komentarzy. Tam są często merytoryczne dyskusje, liczę również i na Wasz głos.